W tym roku mija 30 lat od bestialskiego mordu premiera PRL Piotra Jaroszewicza. Ze mną syn Andrzej Jaroszewicz. Witam Ciebie serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Andrzeju, w grudniu roku 2021 odbyła się rozprawa, na której byli przesłuchiwani świadkowie. Ty również byłeś wysłuchiwany. Czy ta sprawa coś wnosi nowego?
Tak, ja byłem jako pierwszy świadek słuchany i tych zeznań jeszcze moich nie skończono. Jeszcze będzie to trwało jakiś czas. Na razie, póki co, to zakończono etap przesłuchiwania oskarżonych. No trochę długo trwało. Sytuacja jest taka, że dwóch oskarżonych, dwóch panów oskarżonych przyznaje się do popełnienia tego czynu, natomiast trzeci się nie przyznaje, a tych dwóch wskazuje tego trzeciego jako prowodyra grupy. No więc sytuacja na dzień dzisiejszy jest taka, że w zasadzie opieramy się tylko i wyłącznie na zeznaniach tych oskarżonych, że oni się przyznają. Czy byli tam, czy nie byli, to jeszcze pokaże przewód sądowy dalszy, bo jeszcze będą świadkowie, jeszcze będą biegli. Natomiast ja powiem tak, że mnie trochę ręce opadają i mimo całego szacunku do wielkiej pracy prokuratury z Krakowa, to ja zaczynam mieć wątpliwości, wiesz. Ja zaczynam mieć wątpliwości, dlatego że nie bardzo widzę, że to się układa tak jak w jedną całość. Bo na przykład są rozbieżne zeznania, jeżeli chodzi o dojazd na działkę. Jeden mówi, że samochodem przyjechali, drugi mówi, że on nie pamięta, czy samochodem przyjechał, czy autobusem.
Czy autobusem?
Poza tym policzyliśmy ten czas, który na przykład miał trwać od czasu ich wyjazdu, bo oni są z Radomia do Warszawy, popełnienie tego czynu i powrót do Radomia. To powiem tak, że jakoś to słabo widzę, bo jeżeli oni byli z samego rana już na działce, to musieli z Radomia wyjechać gdzieś koło czwartej.
Potem cały dzień byli na działce. Był bardzo duży upał. Oni nie mieli żywności, nic ze sobą. I czekali do północy, kiedy weszli do domu, bo ojca zastano na dole, a ojciec na pewno oglądał panoramę. Wtedy takim ostatnim kończącym dziennikiem informacyjnym w telewizji polskiej była panorama. To tu wiemy to na pewno, bo innych programów nie oglądał. A tam został napadnięty w tym fotelu przy telewizorze. Więc jest dużo wątpliwości. I począwszy od psa, który był ostrym, groźnym bardzo psem, no i skończywszy na ich zeznaniach. De facto oni zaczęli się ostatnio już plątać, bo jeden mówi, że pilnował pani Solskiej, drugi, że nie pilnował pani Solskiej. I jeden mówi, że ojciec się oswobodził z więzów, że wstał i dlatego ktoś posłyszał jakiś szum na górze i dopiero wtedy przyszli i ich zabili. Wiesz, że to nie klei mi się to.
Andrzeju, wtedy kiedy ty się dowiedziałeś o tej tragedii, byłeś w Gdańsku i przyjechałeś do Warszawy.
Mhm. Tak.
Przyjechałeś na miejsce, tam jeszcze były zwłoki twojego taty.
Mhm. Tak.
Co ty wtedy tam zobaczyłeś? To znaczy, czy tam było wielu ludzi? Jak ta sytuacja tam wyglądała?
No tak, tam były wycieczki. Tam były wycieczki policjantów i prokuratorów oraz prawdopodobnie również oficjeli naszych, no bo to sensacja, zabili premiera byłego i zadeptali ślady po prostu. Jak ja przyjechałem, to było około 14, to przy mnie, ja tam byłem do wieczora, to przy mnie tam, ja myślę, ja nie wiedziałem, jak to się robi, ja nie jestem dochodzeniowcem. To ja myślałem, że tak powinno być, że przyjeżdżają ludzie, patrzą. No. Ja powiem szczerze, wiesz, że ja zajrzałem do gabinetu ojca i to trwało sekundę. Po prostu rzuciłem okiem w drzwiach i cofnąłem się i wyszedłem, nie chciałem tego oglądać. Nie? To straszna rzecz. Straszna rzecz.
Głos wymiaru sprawiedliwości mówi, że każdy wątek jest brany pod uwagę. A jaki dzisiaj pod uwagę ty bierzesz wątek? Co mogło być powodem tego dramatu, tej tragedii?
No powiem tak, ginie premier rządu poprzedniego ustroju, prawda? Ale człowiek, który który przyszedł z armią z Berlina. Po zdobyciu Berlina został skierowany tutaj do prac już na szczeblu rządowym, był wiceministrem Obrony Narodowej już w 1946 roku. Był odpowiedzialny za cały przemysł zbrojeniowy, za wojsko w ramach partii. To był inny ustrój, to były inne czasy. Ale oni przyszli na zgliszcza, oni nie przyszli na gotowe rzeczy. Oni musieli to odbudować, wyprostować, wprowadzić na jakieś tory. I chwała im za to. No, ja nie będę tutaj już porównywał, czy to było dobre, czy to było złe. Ja wiem, że Polska się zmieniała. Teraz też się zmienia oczywiście. Ale może mogło się zmieniać lepiej.
Andrzeju, Polska się zmieniała, teraz się zmienia, no i zmienia się też technologia, technika. Mija 30 lat, zginął premier polskiego rządu i po 30 latach, czy dla ciebie nie jest to dziwne, że nie możemy dowiedzieć się, jaka jest prawda w tej sprawie? Czy ktoś, po prostu powiem wprost, czy ktoś według ciebie, bierzesz to pod uwagę, trzyma rękę na tym, żeby ta sprawa nie została rozwiązana?
No ja myślę, że tak. Ja myślę, że trzyma, dlatego że niewątpliwie był podsłuch w domu. No więc nie muszę przekonywać państwa i ciebie, że skoro był podsłuch, no to wszystko jest nagrane, prawda? To co tu sprawdzać, to tu badać. Odtwórzmy, to będziemy wszystko wiedzieć. No ale to nigdy tego oficjalnie mi nie powiedziano. Powiedziano mi to nieoficjalnie. Nie będę mówił kto, ale człowiek, który jest zbliżony do służb, że po prostu są utajnione rzeczy pewne. Na pierwszej rozprawie, kiedy oskarżono tych czterech kryminalistów z Mińska Mazowieckiego, sąd się zapytał służb, czy UOP-u, czy brał w tym udział. Wtedy to był UOP. No i UOP powiedział oczywiście, że nie, no bo no nie powiedział, że tak, prawda. Ale ja w to nie wierzę, dlatego że jeżeli ginie człowiek tego typu w czasie nieprzeznaczonym dla niego, dla śmierci tego człowieka, to ginie, no w wypadku to też będzie badany, prawda? Ale ginie w takich okolicznościach, to każdy wywiad, wszyscy chcą wiedzieć, co się stało. No. I myślę, że ktoś tam wie. Nie wiem, będziemy czekać.
Twój tata był w ostatnim czasie za życia, pisał w trakcie pisania książki. Czy w tej książce mogły ujawnić się jakieś informacje niewygodne dla kogoś? Czy w ogóle są zapiski, bo to były odręczne zapiski tej książki, czy w ogóle są te zapiski?
To był maszynopis. To był maszynopis plus odręczne notatki.
I czy te notatki są, zachowały się?
Nie, tych notatek nie ma. I to teraz zresztą był słuchany mój brat, który to potwierdził, że to zginęło. Natomiast ci, co przyszli do domu, to twierdzą, że oni żadnych dokumentów nie brali. To się po prostu zaczyna sypać. To się nie trzyma kupy. Ja myślę, że tak, że tutaj chodziło o to, że nie jest tajemnicą, że w jaki sposób odszedł mój ojciec na zjeździe. To, że był kryzys, to było wiadomo, że był kryzys. Od połowy lat 70., w 76. Kryzys u nas powstał w wyniku naszych zobowiązań w stosunku do Układu Warszawskiego, kiedy rozpoczął się Afganistan, trzeba było zwiększyć produkcję nieopłacalną tak zwaną, wiesz, no bo to się, w ramach, jak jest potrzeba, to się nie robi kalkulacji, tylko trzeba zrobić, prawda? To chodziło o czołgi. Było zapotrzebowanie i stąd się zaczął ten kryzys i on trwał. Potem był Radom. Ojciec po Radomiu zgłosił rezygnację sam, ale Gierek nie przyjął tej rezygnacji. No a na zjeździe po prostu nie pozwolono mu odczytać referatu na zjeździe. On przyszedł na zjazd, ale przewodniczący nie udzielił mu głosu. To więc wtedy zrozumiał dopiero, że to zaskoczenie było. Wiesz. Nikt mu dzień wcześniej nie powiedział, że on nie będzie premierem już, bo po prostu by nie przyszedł. Na zjeździe partii przemówienie prezesa Rady Ministrów to jest taki program rozwoju kraju, wiesz, z punktu widzenia ekonomicznego. To jest taka przewodnik, prawda? Bo jak wtedy się mówiło, partia kieruje, a rząd rządzi, prawda? To jest taki przewodnik, co tam my planujemy na przyszłość. I nie jest tajemnicą to, że Gierek z ojcem w ostatnich, że tak powiem, czasach pracowali nad systemem, który był zaznaczony w tym przemówieniu. Tak zwanej finlandyzacji Polski. To było Uspołecznienie gospodarki rynkowej. Ale to się nie stało. A gdyby się stało, to nie wyglądałoby to tak, jak dzisiaj wygląda. To by zupełnie poszło innym torem. Byłyby zmiany, ale zupełnie, zupełnie inne.
Czy według Ciebie osoby, które w tej chwili są osobami podejrzanymi, oskarżonymi, czy to są te osoby, czy może w ogóle się okazać, że to też nie są te osoby?
Może nie powiem na pierwsze twoje pytanie, nie będę w ogóle odpowiadał, a na drugie powiem, że masz rację. To się może okazać, że nie są to te osoby. Ale ja nie jestem sądem, wobec tego nie będę zajmował. Tutaj nie chcę sugerować niczego. Natomiast kieruję, może powiem takie dwa zdania ciekawe. Pan minister Macierewicz powiedział tak. Ja mogę mieć różne do niego, do Macierewicza. Nie znam go, więc nigdy ludzi nie oceniam tak. Powiedział tak, że sprawa zabójstwa premiera Jaroszewicza to jest sprawa polskiej racji stanu. I tu ma rację, bo ginie premier i to nie jest to wykryte. To się może zemścić kiedyś, wiesz. Tylko to się zemści już po fakcie, kiedy zabiją innego człowieka, wiesz. To bardzo delikatne sprawy się dzieją. A drugie, to odsyłam do książki Albina Siwaka, który pisze tam o rozmowie, opisuje rozmowę z moim ojcem i mówi mu, że Piotr, jak ty pokażesz im te rzeczy, to oni cię zabiją. Mówi to mu, po prostu mówi. Co to było? <laughs> To była siatka na usługach Służby Bezpieczeństwa, wywiadu PRL-u. Kto brał pieniądze? I siatka wtyk w Solidarności i tak dalej. Cały ten wianuszek. Myślę, że gdyby to doszło do tego, to po prostu ten byłby zagrożony sprawy na okrągłym stole. W ogóle to by inaczej się potoczyło. Wiesz.
Czy podczas grudniowej rozprawy bądź w ostatnim jakimś czasie wydarzyły się jakieś nowe, ciekawe wątki?
Może nie w grudniowy, ale chwilę wcześniej i może nie przed sądem tym okręgowym w Warszawie, a sądem apelacyjnym w Warszawie odbyła się taka sprawa.
Ponieważ sąd zdjął areszt z dwóch tych sprawców właśnie, którzy się przyznali. No więc już sam wiesz, jak to może być wiarygodne dla sądu, skoro zwalniają ich z aresztu. To myśmy z panią Beatą Czechowicz, z moją pełnomocniczką, napisali takie pismo, wiesz, ponieważ to się właśnie zbliża te 30 lat, wiesz. I te 30 lat siedzi we mnie, ja to nie mam rozliczonego tego sam ze sobą. Jestem bardzo tym zmęczony. I wystąpiliśmy do tego sądu o odpowiedź, do Sądu Najwyższego, taką. Jednym z sędziów składu tego orzekającego w sprawie ojca w sądzie okręgowym jest sędzia nadany z neo-KRS-u. W związku z tym zadałem takie pytanie. Co się okaże w przyszłości, jak zostanie stwierdzone, że ten sędzia został nieprawidłowo powołany? I napisałem na końcu, że ja już nie chcę jeszcze raz tego wszystkiego przeżywać. Proszę mi dać odpowiedź, wiesz, co się stanie. Bo jeżeli nie będzie właściwy sędzia, no to powiedzą wszystko nieważne.
Andrzeju, na jakiej podstawie sąd zwolnił tych dwóch z trzech?
Już mówię. I troszkę dla nas jest nie takie rozbijające naszą uwagę w czasie tego procesu fakt, że jednocześnie trwa rozprawa o zabójstwo ojca, jak i o zabójstwo w Gdyni. To są połączone sprawy, prawda? Tych samych ludzi. Więc ci państwo z Gdyni zaskarżyli, zrobili jakiś ruch taki prawny, który właśnie spowodował tą dyskusję na temat ich aresztu, wiesz. I po prostu to się urodziło samo. Potem myśmy tylko zostali o tym powiadomieni, że znaczy wiedzieliśmy, że oni wyszli, ale o tym, że miało to być postępowanie, to ja nawet nie wiedziałem, po fakcie się dowiedziałem dopiero.
Czy ten główny podejrzany podczas rozprawy patrzył na ciebie? Spojrzał w twoje oczy?
No ja go spotkałem w toalecie, sam na sam, jak wychodziłem.
No skulił się, on taki mały jest, wiesz, on skulił się tak, taki popatrzył na mnie. Ja wyszedłem szybko, bo wiesz, nie mogę długo patrzeć, bo chyba nie wiem, co bym zrobił. No. To bardzo ciężko, wiesz, bardzo ciężko, jak chodzisz po sądzie i mijasz się o pół metra z ludźmi, którzy się przyznali do zabójstwa. Znaczy do pomocy w zabójstwie. Nie, bo oni twierdzą, że zabił tamten, ale oni pomagali, no. No to jest ciężkie przeżycie dla mnie, no. Chodzę, oni są na wolności, przychodzą bez eskorty, bo jeszcze jak przychodzili z policjantami, to było co innego. A teraz oni siedzą obok nas. Dziwne czasy. Dziwne czasy bardzo.
Czy znamy termin kolejnej rozprawy?
Tak, w połowie tego miesiąca.
Czyli w połowie lutego 2022.
Tak. Mhm.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję również. Dziękuję.
Moim Państwa gościem był Andrzej Jaroszewicz.
Dziękuję.